Wszystkie osoby, które próbowały tę sprawę w jakikolwiek sposób nagłaśniać, mają sprawy bądź miały sprawy w sądzie wytoczone przez firmę Newag. Bo zarówno informatycy z grupy Dragon Sector, którzy ten temat nagłośnili, wykryli, mieli takie wytoczone i skierowane przeciwko sobie pozwy. Taką sprawę miałam ja. Słyszałam też, ale nie mam tego potwierdzenia, że takie wezwania do zaprzestania naruszania dóbr osobistych firmy dostali też dziennikarze, którzy tym tematem się zajmowali i o temacie jest cicho. I wydaje mi się, że jest coś nie tak, kiedy mamy sytuację, w której doszło do naprawdę z jednej strony i dużego skandalu, do awarii, które miały miejsce w różnych częściach Polski, pociągów jednej konkretnej firmy, pociągów, które są własnością różnych podmiotów, samorządów, przewoźników i nie można tego tematu do końca wyjaśnić. Powinniśmy tę sprawę wyjaśnić, zamknąć, wiedzieć, co się wydarzyło. Jeżeli są winni i odpowiedzialni, pociągnąć ich po prostu do odpowiedzialności i przejść nad tym do porządku dziennego, zwłaszcza że też to jest firma, która faktycznie robi fajne, nowoczesne pociągi. Ja sama tymi pociągami Impuls wielokrotnie jeździłam. One cieszą się dużym powodzeniem, jeżeli chodzi o podróżnych. Natomiast nie można przymykać oczu, zamykać oczu na to, że coś takiego miało miejsce.